Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarnecki do Poznania, po szwedzki.
Cieszę się, że nasza szkoła ma wielu przyjaciół, którzy znaleźli czas, by być z nami podczas tak ważnej dla nas uroczystości. Dzień dzisiejszy jest dniem bardzo szczególnym w historii naszej szkoły. Zdarza się w jej życiu tylko raz. To dzień nadania Szkole Podstawowej w Trzonkach imienia Janusza Korczaka i przekazania sztandaru. Jest mi niezmiernie miło, że zechcieliście Państwo przybyć i razem z nami dzielić radość dzisiejszej uroczystości. Serdecznie witam pana Andrzeja Nowickiego, starostę
Pierwszego Robotniczego Zakładu Wychowawczego Nasz Dom w Pruszkowie. 16 lipca 1926 roku zostaje oznaczony Krzyżem Oficerskim.
24/257/16 Rady Miejskiej w Piszu z dnia 31 maja 2016 roku w sprawie nadania imienia Szkole Podstawowej w Trzonkach. Na podstawie artykułu 18 ustęp 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2016 roku, pozycja 446, w związku z paragrafem 1 ustęp 4 załącznika nr 2 do rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej z dnia 21 maja 2001 roku w sprawie ramowych statutów publicznego przedszkola oraz publicznych szkół, Dziennik Ustaw, pozycja 624 z 2002 roku, pozycja 96 z 2003 roku, pozycja 1416 z 2004 roku, pozycja 606 z 2005 roku, pozycja 75 z 2007 roku oraz pozycja 222. Rada Miejska w Piszu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się na wspólny wniosek Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców i Samorządu Uczniowskiego imię Janusza Korczaka dla Szkoły Podstawowej w Trzonkach. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Pisza. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisał przewodniczący Rady Adam Pawlak.
Proszę o zajęcie miejsc. Głos zabierze pani.
Nosi imię Janusza Korczaka. Jednocześnie jest mi niezmiernie miło poinformować, że ludzie dobrej woli, sponsorzy, rodzice uczniów ufundowali na tę okoliczność szkole sztandar. Proszę zatem rodziców o poprowadzenie ceremonii poświęcenia i nadania sztandaru.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Szanowni rodzice, sztandar szkoły wprowadzić. Spocznij. W imieniu rodziców głos zabierze przewodnicząca Rady Rodziców pani Edyta Kutułowska.
Szanowni Państwo, nam rodzicom przypadł w dniu dzisiejszym niepowtarzalny zaszczyt. Staliśmy się jednymi z twórców sztandaru, symbolu szkoły. Aby uświetnić tradycję i podkreślić doniosłość ceremonii, mam zaszczyt poprosić proboszcza parafii w Kociołku Szlacheckim, czcigodnego księdza Jana Chrapowickiego, o dokonanie aktu poświęcenia sztandaru Szkoły Podstawowej w Trzonkach. Bardzo proszę.
Niech Janusz Korczak wam będzie za wzór i przykład. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Pani dyrektor, w imieniu wszystkich fundatorów tego sztandaru przekazujemy całej społeczności szkoły sztandar. Niech godnie służy następnym pokoleniom uczniów naszej szkoły.
Dziękuję w imieniu całej społeczności Szkoły Podstawowej w Trzonkach imienia Janusza Korczaka. Drodzy uczniowie, przekazuję Wam sztandar szkoły. Noście go z honorem, a swoją nauką i postawą godnie reprezentujcie imię naszej szkoły.
Przyrzekamy, że nie splamimy honoru tego sztandaru i będziemy go otaczać powszechnym szacunkiem.
Po ceremonii wręczenia sztandaru. Poczet sztandarowy sztandar szkoły zaprezentować. Za chwilę nastąpi ślubowanie uczniów na sztandar szkoły. Do ceremonii ślubowania wystąp. Proszę panią dyrektor o odczytanie aktu ślubowania.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Janusza Korczaka w Trzonkach, w obecności naszych rodziców, nauczycieli i zaproszonych gości, naszej ojczyźnie, patronowi i Tobie, szkoło, uroczyście ślubujemy zdobywaną wiedzę i umiejętności jak najlepiej wykorzystywać w codziennym życiu dla własnego dobra i dobra naszej ojczyzny. Kształcić w sobie cechy, które posiadał nasz patron, a w szczególności umiłowanie do nauki i drugiego człowieka.
Ślubujemy.
I przyjęcia hymnu szkoły, w którym znalazły się przesłania Janusza Korczaka. Autorem hymnu jest pani Dorota Kordek, a muzyka pochodzi z piosenki Nasze uszy słyszą świat. Baczność do hymnu szkoły.
Sztandarowe sztandary szkół wyprowadzić.